No i nie wierzę, ale chyba nagrywam po długiej przerwie. 2 dni temu postanowiłem się zebrać i umyć okna. I żebyście wiedzieli, co to u mnie znaczy prokrastynacja, jak ja ją postrzegam. Każdy ruch przy pracy to jest uderzenie strachu. Po paru ruchach robi się niedobrze. Staram się pracować powoli, ale z drugiej strony mam wrażenie, jakby ktoś stał nade mną i się darł, żebym się pośpieszył. I jak ja mam się wziąć za coś, to wiem, że będzie to wyglądać właśnie tak. I między innymi dlatego na samą myśl mi się odechciewa. O, sarna. Także nie wiem jak u innych. Ja przez długi czas też nie wiedziałem, dlaczego nie chce mi się robić. Teraz już mniej więcej umiem nazywać to, czego się boję. Teraz wam pokażę, jak wygląda dół wygnieciony przez sarnę. Mam nadzieję, że było widać. Także wciąż szukam sposobów, żeby praca, nawet ta praca przyziemna tu przy domu, kojarzyła się choć trochę lepiej. I wszystkim życzę sukcesów w tej materii.